Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a i was w kolejnym odcinku Stardew Valley. Mamy czwarty dzień lata i zaczynamy. Jeśli chodzi o questy, to nic nie mamy, oczywiście nie pomijając naszej ośmiornicy, z którą musimy się tutaj uporać. Może dzisiaj kupię nową wędkę i kupimy może jeszcze trzy krowy. Zobaczymy, czy będzie nas na to stać. Um, znaczy, na pewno nas będzie na to wszystko stać, tylko trzeba będzie to jakoś sprawnie tutaj rozpracować. Mam nadzieję, że oczywiście tą naszą wędkę udałoby się kupić um, przed łowieniem ośmiornicy, ale może być z deka ciężko. Tutaj widzę, że nam się jakiś syrop, syrop wyhodował. Trzeba będzie tam pójść. I oczywiście ogarniamy jajka. Jazz dzisiaj ma urodziny, trzeba będzie jej też zanieść jakiś prezencik. Mamy cztery gwiazdkowe majonezy i to jest prawie dwa tysiące z takich majonezów. Oczywiście z krów na razie nic nie będziemy mieli, ale w przyszłości będziemy mieli z nich mleczko. Dobra, idę od razu tutaj. Proszę bardzo, zabieramy to. Idziemy jeszcze podlać pszenicę, no i lecimy po ośmiornicę. Taki mały rym. Ale dobra, czas odłożyć rzeczy i rzeczywiście lecieć, bo czas nas goni. To przy okazji sobie wezmę, postawimy to sobie tam nad morzem. Dobra, chyba jest git. A, kot jeszcze nie podlany, ale to trudno się mówi. Nie jest to zwierzę, które musi być koniecznie podlane. Ja jeszcze odłożę siekierę, żeby to miejsca mi nie zajmowało, ok? A, i coś dla Jazz, no właśnie. Coś dla Jazz, zobaczmy, co dla Jazz możemy mieć, oczywiście. Jeśli chodzi o Jazz, zobaczmy. Jazz, nic z ukochanych prezentów jej nie mamy, ale mamy bardzo dużo z jej lubianych prezentów, więc możemy sobie wziąć Jazza dla Jazz. Ogólnie <laughs> raczej przez jej imię. E, oczywiście inaczej się pisze, ale podobnie się wymawia. Właśnie ten kwiatek i samą Jazz, dlatego Jazz nie przepada chyba za tym kwiatkiem. W sensie, nie, że nie przepada, po prostu go lubi, ale nie jest to jej ukochany kwiatek. Jazz ma ukochanego kwiatka i jest to chyba baśniowa... Nie pamiętam, jak to się nazywa, baśniowa róża? Albo, no nie wiem, nie, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale na pewno coś baśniowego. Mm, no, chyba mamy to zasiane na farmie. No ale teraz wam nie powiem co. <laughs> Co to dokładnie. Tam widzę, że mieliśmy jakiegoś robaczka. Mm, przejdę się od razu do Willego, może kupimy od razu lepszą wędkę. To by było na plus. Mamy scenkę z Willym. Ahoj! Wejdź, czuj się jak u siebie.
Ajaj, to dobry towar, ryby za tym szaleją. Tylko em, pamiętaj o porządnym umyciu rąk po włożeniu ich w te soki. Ten zapach może przylgnąć na siedem tygodni, panienko. To co, łowisz sporo ryb? To co, łowisz sporo ryb? Tak, nie, to jest zbyt trudne? No, łowimy sporo ryb. Jak już łowimy. Aha, panienka rybaczka. Na taką panienkę zawsze można liczyć. Tak właśnie mój staruszek zwykł mawiać, haha. No, tak trzymaj. Jeśli złowisz każdą rybę z tych wód, dostaniesz ode mnie specjalną nagrodę. Coś nie tak? Wszystko w porządku? Wszystko w porządku? Aj, cóż, ostatnio biznes słabo się kręci. Zaczęło się to w ten sam dzień, w którym stary dom kultury popadł w ruinę. Moje ryby już się nie sprzedają tak jak kiedyś. Brałem nadgodziny, żeby z czegoś żyć. Brak czasu na moje własne rzeczy. Ale jak to wszystko jakoś wróci na nogi, to może dam radę ci coś pokazać? Hehe, ta... Jest tam, na zapleczu, moja stara znajoma, która pamięta lepsze czasy. Pamiętała. Może kiedyś, panienko, zobaczysz, o co mi chodzi. No, w tym przypadku ja wiem, o co chodzi. E, jeśli chodzi o lepszą wędkę, to jest ona właśnie z włókna szklanego, więc od razu ją kupuję. No i przy okazji do niej właśnie możemy już dorzucać sobie na spokojnie przynętę. No i jeśli chodzi o te tutaj, to też je możemy tutaj wystawić gdzieś. Tylko może tym się zajmiemy akurat za chwilkę, bo... bo czas nas goni, a ja bym jednak nie chciała tutaj źle z tym czasem stać, więc łówmy rybki. Dzisiaj powinniśmy nabić sobie już kolejny poziom w tym przypadku i bardzo by było fajnie, gdyby oczywiście on się nabił. Um, jeśli chodzi o ośmiornicę, no i tak może być ciężko nawet na tej wędce, tak szczerze, ale spróbować nie zaszkodzi. Zawsze jakieś szanse, szanse są, a jeśli rzeczywiście by nam się udało, no to zaliczymy sobie quest, za który jest po pierwsze bilecik, no a po drugie będziemy mieli już ośmiornicę, bo to jest chyba quest, w którym tej ośmiornicy wcale oddawać nie trzeba, tylko trzeba ją po prostu wyłowić w tym przypadku.
Oho, no i tak. Mamy właśnie chyba naszego kolegę. Tak, na, naszą, naszą koleżankę ośmiornicę chyba właśnie spotkaliśmy, więc y, tak to właśnie będzie wyglądać. Ośmiornice są szalone. Um, one po prostu skaczą od góry do dołu, dlatego ta minigra czasem denerwuje. To prawda, ja nie powiem, że nie. Z reguły tak jest, że ta minigra denerwuje, ale w praktyce nie jest to coś, czego nie da się przeżyć. Wiecie, o co chodzi. To nie jest jakieś... To łowienie nie jest jakieś trudne. Oczywiście, że jest czasem uciążliwe, ale w praktyce no tylko klikanie, żeby przytrzymać rybę, nie widzę w tym nic ciężkiego, więc wyłączanie dla mnie na przykład, jak niektórzy robią, że wyłączają sobie minigrę, zwłaszcza jeśli grają na przykład na odcinki, no to to już jest trochę, no średnie. No ale wiadomo, każdy ma swój styl gry, nie ma co negować czyjegoś stylu gry. Ja mam akurat taki, że nie toleruję takich modów, które bardzo zmieniają rozgrywkę. Według mnie najbardziej ingerującym modem, jaki aktualnie mam u siebie, to jest Automate, czyli właśnie to automatyczne przepalanie, ale musicie mnie zrozumieć, że to te, też jest trochę pod odcinki, żeby to przyspieszyć, żeby w międzyczasie nie stać przy piecykach i nie wkładać rud do niego, tylko po prostu one automatycznie wyciągają się ze skrzynki i nie mam z tym problemu. No i to sporo przyspiesza zresztą. No zobaczmy, no do trzynastej, no do trzynastej postaram się wyłowić jakąś ośmiornicę, ale to raczej graniczy z cudem. W ogóle osiągnęliśmy jeszcze jakieś osiągnięcie, masło maślane, mm, które nazywa się chwytak. O, mamy skrzynkę. Dobra, teraz czas wyłowić rybę, bo inaczej nie będzie skrzynki. I mamy tilapię. No ale widzicie, jak tilapia na przykład... O, mamy książkę. Jak tilapia na przykład z reguły ciągnęła, to teraz już nie ciągnęła, tylko po prostu była dla mnie rybą neutralną. No i oczywiście to się zmienia po pierwsze z poziomami, no bo zyskujemy tę skuteczność wędki. No i oczywiście z lepszą węd- wędką nasza umiejętność też jest poprawiana. No bo wiadomo, przynęty na przykład dużo dają. Tutaj widzę na dole jest stawik, w sensie bąbelki, które sprawiają, że częściej ryby łowimy, a więc zaraz tam się przetransportuję. Proszę bardzo, tutaj na dole właśnie. Dorzucę do nich, super.
Więc łówmy w tym, bo tutaj będziemy to robić zdecydowanie częściej, nawet gdyby to miały być tylko śmieci. To i tak myślę, że się opłaca. Już jest dwunasta trzydzieści, więc raczej dzisiaj z ośmiornicy nici. Ale spodziewałam się tego. Któż się tego nie spodziewał? No, w każdym bądź razie starałam się. A, w ogóle wiem, że się nie mówi chyba w każdym bądź razie, tylko w każdym razie po prostu. Ale <laughs> jak coś już wchodzi w nawyk, to potem ciężko się tego oduczyć. Więc jeśli kogoś by to raziło bardzo, no to przepraszam, ale tak jak powiedziałam, ciężko już się oduczyć, jak się czegoś człowiek nauczy. No i dobra, ostatnia ryba, bo nie ma co więcej na to tracić czasu. W tym przypadku, no, questa nie uda się zrobić, ale chociaż połowiliśmy sobie rybę, em, zarobimy całkiem sporo na nich. Jeszcze chcę tylko... A, właśnie, bo te y, siatki na... Kra, klatki na kraby to są klatki, do których trzeba włożyć przynętę właśnie. I jeśli się włoży tam przynętę i przyjdzie następnego dnia, no to oczywiście tam będzie czekać na nas jakiś prezent, który wyłowi się z morza. Więc warto to po prostu robić. A my teraz chodźmy się przejść tutaj jeszcze po plaży. Lecimy znaleźć Jazz, przejdziemy się po lesie. I prawdopodobnie będziemy szli oczywiście do kopalni. A Jazz akurat jest po drodze do lasu. A, jeszcze krowy kupić, no ale to też mamy po drodze. W tym przypadku dzisiaj akurat mam trochę więcej miejsca. Za tym idzie, będzie lepiej. E, nie powinnam rozmawiać z nieznajomymi, a chciałam z Vincentem. Większość dorosłych to nudziarze, ale nie ty. Masz Jazz na urodziny. Wow, prezent urodzinowy, jest super! Jeszcze sama? Tata opowiadał mi o wrogu naszego kraju, Imperium Goto Gotoro. Wydają się okropną bandą. Nie wiem. Nie znam. No i dobra. Trochę ryby było. Czas udać się po krowy. Może kupię trzy krowy jeszcze. Kup zwierzęta. Kupimy dwie brązowe, czyli jeszcze jedną brązową możemy na spokojnie kupić. No i chciałabym teraz dwie białe krowy. No i trafiliśmy na jedną białą i jeszcze jedną białą.
Mm, no. Super, mamy wszystkie krowy, jakie chciałam. E, jeszcze sklep z zapasami. Kupimy sobie wiaderko, bo wiaderko będzie nam bardzo potrzebne do tych krów. E, I idziemy się przejść. Dawno nas tutaj nie było, dlatego wypada raz na jakiś czas się tutaj przejść. Zwłaszcza, że chciałabym już znaleźć to ostatnie, co w lato występuje. Z darów lata właśnie. Ale to może nie być wcale takie łatwe. O, mamy pachnący groszek. W ogóle mysz z czapkami na pewno też ma sporo, sporo nowych czapek. I w sumie możemy się do niej przejść i tak muszę tu zebrać klej. Patrzcie, teraz mamy, bo za każde osiągnięcie jest jakaś nowa czapka, no i teraz mamy właśnie tyle czapek już w naszych zasobach. Czy tędy da się przejść? Da się. Super. Eee, nic ciekawego tu nie. O, mamy! Jest! Ostra jagoda! To ostatni dar lata, jaki potrzebujemy do tego, żeby zakończyć jedną sekcję Community Center. No i super, udało nam się. To w sumie możemy iść przez Community Center. Ja zabiorę ze sobą większość ryb, jakie mamy do zabrania i właśnie rzeczy, które mamy do oddania. I, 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 i oddamy. Czemu nie? Skoro już mamy tak po drodze. Tak się zastanawiam, czy dzisiejszego dnia w sumie nie spędzić na... Tutaj w ogóle musimy tapery dać na drzewa. Czy dzisiejszego dnia nie spędzić na, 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 już wam mówię. Przepraszam, że się tak zacinam, ale to jest tak, jak myślę o tysiącu rzeczy naraz. I chciałam wam powiedzieć, że czy dzisiejszego dnia nie spędzić na cinaniu drewna. Tak, to jest to, co chciałam wam powiedzieć. Okej, udało się, fajnie. Mamy halibuta, mamy tilapię, która jest do Community Center, więc jej nie będę tutaj odkładać. Nie mam w sumie nic, co bym chciała odłożyć. Tą wędkę w ogóle możemy zniszczyć. E, I teraz tak, to jest do Community Center, to trzeba odłożyć, to i to jest do Community Center. Mamy tuńczyka, który jest do Community Center. I jeszcze zobaczmy, co tutaj jest z ryb, które mamy. A te rzeczy nie są. No właśnie, chyba już nic. A, red mallet jeszcze.
Dobra, to chyba tyle. Ja jeszcze tutaj, ale to pięć bym potrzebowała, a tego nie mam. Jeden tuńczyk, reszta sprzedaż. Super, jeszcze to do odłożenia i to do sprzedania. W sensie sprzedania, do wyrzucenia, no bo tego sprzedać się po prostu nie da. No i to do sprzedania akurat. To do oddania. Chodźmy w takim razie. Nie będę się dzisiaj witać z naszymi nowymi krowami, choć z jednej strony powinnam, ale w praktyce jak jeden dzień się z nimi nie przywitam, to nic się nie stanie. Jutro oczywiście, jak z każdego ranka, pójdziemy do nich y, się przywitać. Zobaczmy, czy tutaj nam jeszcze żadne dary lata nie wyskoczyły na ziemię. Ale z tego co widzę, to ani robaczki, ani dary lata się nie pokazują. No i tutaj mamy, nie tutaj, tutaj, nie, tu, nie, tu, o, tu. Mamy ryby i przy okazji skończymy już cały, cały jeden pakiecik rybny, który daje nam teleportację na plażę. Całkiem spoko. No i idziemy jeszcze jeden pakiecik skończyć. Tutaj. Nie ten. A, to nie jest tutaj, tylko na dół. I tutaj sobie skończymy dary lata. Proszę bardzo. Pakiecik zakończy, zakończony, mamy prezencik, więc od razu go zabieram. No i chodźmy do kopalni. Nic więcej nie porobimy. Może zejdziemy pięć pięter, pięć pięter, a jak zejdziemy pięć pięter, to prawdopodobnie będę się ulatniać już do domu i ewentualnie właśnie jeszcze pościnamy drzewa. Gdybym tylko umiała walczyć, mogłabym teraz odkryć górskie jaskinie. Może tam być bardzo fajnie. Bardzo fajnie, ale również niebezpiecznie, Abby. Nie wiem, czy byś się chciała na to pisać. Mamy Robin, zawsze miło cię tu u nas gościć, nawet jeśli nic nie kupujesz. Tu w górach można czasami poczuć się samotnie. Ale przecież masz całą rodzinę, Robin. A ja się nigdy w górach nie czuję samotnie. W górach jest przecież multum zwierząt. No może akurat nie tych, ale <laughs> wiecie. Dobra, lecimy. Może uda nam się zejść do setnego poziomu. Mm, sporo potworów. Oho. Jeszcze mnie uderzył. Ała! Niemiło. Strasznie mocno mnie uderzył. O nie, nie. Ta. Ten potworak.
No i tutaj... A. Chciałam powiedzieć, że tutaj też może być krab, ale nie ma go. Mamy ognisty kwarc. Super akurat. Jeszcze tego wykończyć. Chciałam go wykończyć, zanim mnie uderzy. Jak widać, nie wyszło. O, tylko dwie sztuki drewna. Znaczy, <laughs> dwie sztuki drewna. Ja chyba sama już nie wiem, co dzisiaj mówię. Ale dwie sztuki złota dostaliśmy z tego. Dobra. Położę tu bombę. Tak. Zobaczmy. O. No i super, mamy zejście. Trzech poziomów nam brakuje, jest dwudziesta czterdzieści, czyli można powiedzieć, że już dwudziesta pierwsza w sumie nawet. O, ale mamy zejście. I mamy tego ognistego typa. I chciałam się ruszyć, zanim mnie trafi. Ale nie wyszło. Tutaj, no dobra. Chciałam powiedzieć, że to jest chyba poziom z węglem, ale nie, ten poziom jest z węglem, okej. Bo jeśli tamten byłby poziomem z węglem, to jednak chciałabym go tutaj właśnie przejść, żeby ten węgiel dostać. Ale na szczęście tutaj jest poziom z węglem. I możemy go sobie zebrać. No i gdzie będzie zejście? O, to jest pytanie. Raczej nie na mojej drodze. Jak widać. Dobra, chyba idę pokonać potwory, bo takie walenie w skały to nie ma najmniejszego sensu. Myślę, że większe szanse są na zdobycie zejścia właśnie z potworów, ale nie w tym przypadku. No i co, nie zejdę tych, tych, tych dwóch poziomów? No, nie miło by było, gdybym nie zeszła. Dobra, tutaj musimy ewidentnie kopać każdy kamyczek, bo zejście jest na wagę złota w tym przypadku, bo jest to poziom labiryntu. A nie chcemy zostać w labiryncie na całą noc. Jednak tutaj wykopanie sobie przejścia to może graniczyć z cudem akurat.
Dobra, potrzebuję ewidentnie zjeść. Nie chcę jeść za dużo, bo jak tylko dostanę zejście, to od razu wychodzimy. Ale czy je dostanę? O, to jest lepsze pytanie. Dobra. No, zbliża się północ. Ja max pierwsza muszę wyjść. Mieliśmy poziom w rybołówstwie. Ale to niewiele nam daje. No dawaj, chodź tu. Dobra. Zróbmy tak. Najwyżej się mówi trudno, no. Najwyżej tu zostanę. To począć. To począć. Jak zejście się nie chce respić. Dobra. No nie chcę. Ewidentnie ja tutaj zostanę. Jest już pierwsza. Coś czuję, że zejście było w tych pierwszych kamieniach, które ominęłam. Na bank tak było. Mogę się z kimś o to założyć. No nie. Już jest pierwsza dziesięć. Dobra, wiecie co, to nie ma sensu. W sensie i tak już nie zejdę. Niestety. W sensie inaczej, możemy jeszcze zejść, ale na pewno nie wrócę do domu. Mm, dwie energii, dwadzieścia minut. Nie, jaka walka z czasem. No i tyle. Goodbye, my friend. Dzisiaj tu padniemy. Tyle. Nie. <laughs> Tak blisko, a tak daleko. Poziom pięć wędkarstwa, mamy rybak, ryby warte dwadzieścia pięć procent więcej, albo wyławiacz, zredukowany koszt produkcji klatek na kraby. Oczywiście, że ryby warte dwadzieścia pięć procent więcej. No i ze sprzedaży rzeczek mamy prawie trzy tysiące, więc całkiem spoko. Dzisiejszy odcinek był bardzo długi, ale przypominam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. No i cóż, dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!